Cześć, z tej strony Ela z bloga Mój Miły Czas, czyli Miastowa na końcu wsi. Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, który ma formę wideobloga o tym, jak w amatorski sposób próbuję swoich sił na końcu pewnej polskiej wsi. Dzisiaj materiał o zbiorze czosnku, o właśnie tego. Jest to czosnek zimowy, harnaś um, i to jest drugi raz w życiu, jak po prostu uprawiam ten y, czosnek. Jeśli interesuje Cię ta tematyka, to serdecznie zapraszam na dalszą część odcinka.
Pora na zbiór czosnku zimowego harnaś. Został on tutaj posadzony trzynastego stycznia, czyli nieco ponad pół roku temu. Z moich notatek wynika, że było sto pięćdziesiąt dziewięć ząbków, czyli powinnam uzyskać sto pięćdziesiąt dziewięć główek pięknego, dorodnego czosnku zimowego. Jeśli chodzi o szczypior, no to już bardzo on zanikł. Zaczyna tutaj wchodzić mi chwast. Powinnam zebrać czosnek prawdopodobnie w zeszłym tygodniu, ale akurat byłam na urlopie, więc czym prędzej zabieram się za robotę. Jeśli chodzi o materiały do pracy, to przygotowałam widły, którymi będę podważać, oczywiście rękawiczki zabezpieczające dłonie, no i skrzyneczkę, do której będę pakować już gotowe główki. W tym roku nie uda mi się wiązać tego wszystkiego w warkocze, no ale najważniejsze, że uda mi się uzyskać główki z czosnku. Także no dobrze, siedem rządków pozbieranych tutaj w skrzyneczce. Jeszcze nie liczyłam, no bo wzięłam się za robotę i po prostu wyzbierałam. E, tak to wygląda już po zbiorze, jeśli chodzi o stanowisko. Idealnie się, słuchajcie, troszeczkę się podważało tutaj widłami jedną ręką, drugą wyrywałam, pięknie wszystko odchodziło. E, przypominam, że było to stanowisko mm, drugi rok użytkowane, głęboko wyściółkowane za pomocą e, najpierw obornika z koziarni, e, znaczy się nawiezione, nie wyściółkowane, potem było wyściółkowane słomą. Jeśli chodzi o chwasty, to raz w ciągu całego półrocza je odchwaszczałam, a to jest to, co teraz wzrosło, kiedy szczypior po prostu, wiecie, padł, już nie mm, zasłaniał tutaj dostępu chwastom do słońca, no to, to ta cała, ten cały rządek tutaj wzrósł, ale jeszcze to tak bardzo nie utrudniało. Myślę, że za kilka dni byłoby gorzej. Czosnek zbieram, ponieważ ostatnich kilka dni było bardzo deszczowych i boję się, żeby mi po prostu on dotrwał, prawda, do, do zimy, a, a może nawet do wiosny przyszłej. A, no i co? Jeszcze nie wiem, czy go będę wiązać. Szczypior w sumie jest całkiem fajny, twardy, w sensie, że można by coś z niego zrobić. Jeszcze nie wiem. Powiem Wam szczerze, że nie wiem. Nie wiem, czy zdążę. Natomiast nie wiem jeszcze, co zrobię z tą piękną działeczką. No coś przydałoby się tutaj wysadzić lub wysiać, ale nie wiem co. Może Wy mi coś podpowiecie. Tymczasem yy, dziękuję Wam za uwagę. No i, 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 i pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Hej!